To prawdziwe gówno jest dla wszystkich moich ziomów. Każde zdanie jest dla wszystkich moich ziomów. Każdy numer jest dla wszystkich moich ziomów. To dla moich ziomów, wszystkich moich ziomów. To prawdziwe gówno jest dla wszystkich moich ziomów. Każde zdanie jest dla wszystkich moich ziomów. Każdy numer jest dla wszystkich moich ziomów. To dla moich ziomów, wszystkich moich ziomów. To gówno leci dla ziomali z osiedla. To gówno leci dla ziomali z osiedla. Nowy szlagier dla ziomali z osiedla. Nowy szlagier nawet dla tych nie z osiedla.
Leci nowy szlagier, leci tu Led Zeppelin, leci Tiger, leci HG. Każdy raper mi mówił, żebym nie szanował bagiet.
Z nimi karmię z wodą na wypadek, jak któryś to kabel.
Zresztą nie ma czasu na te wasze dzieci nagle.
Mam energię od dziecka, jakbyś faszerował Władem.
Od wtedy też te ciernie noszę, jakbym nosił diadem.
Znam ten ból po mamie, kiedy odszedł dziadek Władek. To prawdziwe gówno jest dla wszystkich moich ziomów. Każde zdanie jest dla wszystkich moich ziomów. Każdy numer jest dla wszystkich moich ziomów. To dla moich ziomów, wszystkich moich ziomów. To gówno leci dla ziomali z osiedla. To gówno leci dla ziomali z osiedla. Nowy szlagier dla ziomali z osiedla. Nowy szlagier nawet dla tych nie z osiedla.
To dla ziomali tak jak każda moja płyta. Bez grafomanii dla tych, co jarają przy tym splifa. Dla każdej pani, która kręci dupą przy tych bitach. 47 Inter na ziomali to syndykat.
To dla ziomali, którzy pragną wiedzieć, jak pachnie ten hajs. Nie lubią na dupach siedzieć, wolą na swych nogach stać. Kiedy zajrzy w oczy strach, chowają głowy w piach. Jak potrzebuje tu pomocy brat, to musisz mu ją dać.
I wtedy cię szanują. Psy mnie wypytują, bo coś czują śmiech. Słuchają ci, którzy wagarują, no i kują też.
Słuchają mnie ci, którzy się kują i sucho klatę. Ci, co oddali życie garniturom, a kochają dres. Ten flex, tak jest, dlatego przychodzę. Jest, dzieciaki puszczają ten tekst na mieście, na głośnikach JBL, tak jest, stary beznadziejnie, na kolejne pokolenie. Ja nie wiem, czemu tak jest, grożą tu dobrym ziomalom więzienie na TVN, ja nie wiem, czemu tak jest.
To prawdziwe gówno jest dla wszystkich moich ziomów. Każde nie jest dla wszystkich moich ziomów. Każdy numer jest dla wszystkich moich ziomów. To dla moich ziomów, wszystkich moich ziomów. To gówno leci dla ziomali z osiedla. To gówno leci dla ziomali z osiedla. Nowy szlagier dla ziomali z osiedla. Nowy szlagier nawet dla tych nie z osiedla.
To dla ziomali tak jak każda moja płyta. Bez grafomanii dla tych, co jarają przy tym splifa. Dla każdej pani, która kręci dupą przy tych bitach. 47 Inter na ziomali to syndykat.